Witam serdecznie Państwa, jestem Tajemny Raper. W dzisiejszym odcinku hardcora będzie coś smacznego. Będą potrzebne, będą mi potrzebne kubek, dwie, dwie łyżeczki. Wiem, to jest brudna, zaraz wymienię. Dwie łyżeczki, jak wam mówiłem. Jedna czekolada, mogą być też dwie, bo wtedy tak kupiłem dwie. Energetyk i to najważniejsze, zapiekanka. Ale ładnie pachnie. Więc najpierw wlewamy do kubeczka. Widać, że jest zielony. Też kupiłem drugiego, bo wiedziałem, że nie wystarczy. Otwieramy drugiego. Ale mis. Teraz zobaczcie. Wsypujemy cukier. Tego misu. Musiałem ratować sprawę, bo... A teraz dokładnie to wymieszamy. Wystarczy. Teraz wyciągamy naszą zapiekaneczkę. Otwieramy czekoladę jedną. Czekolada jest otworzona. Na pewno się pytacie, po co tą czekoladę kupiłem. Do hardcore'u tego. To zaraz zobaczycie. Czekoladę kładziemy sobie do naszej zapiekanki.
Jak widzicie, jedna sztuka wystarczyła. A teraz hmm. Na ten cukier się nie rozpuścił się, a trudno. Picie wypite. Nie róbcie to, co, co ja. Lepiej. Bo jak się nie jest pełnoletnim się, na przykład ma się dziesięć pięć lat, to lepiej nie robić tego hardkoru, bo jak się jest mniejszym, pięć dziesięć lat, to można trafić do szpitala się i można też nawet umrzeć. To lepiej tego nie róbcie. Jak oglądacie to maluchy.
I nie psujcie sobie żołądka, jak ja. Ale cóż, takie życie. Inni nagrywają na przykład na przykład daily, inni nagrywają coś innego, inni coś innego. Ja nagrywam rapy, hardcory i sto najpiękniejsze budowli świata. O! Właśnie przypomniałem, że są dwa konkursy. Jeden już trwa, naj-, najpiękniejszy, najlepszy fan na świecie. I drugi, kto więcej zapamiętał. W filmie sto najpiękniejsze budowli świata. Ten film, ten konkurs, znaczy się sto najpiękniejszych budowli świata, zacznie się dopiero w po setnym odcinku. Wytłumaczę zasady. Wybieracie jeden odcinek sto najpiękniejsze budowli świata i wypisujecie, który najpierw odcinek w komentarzu wybraliście, ile zapamiętaliście i tyle więcej rozbierze, ten wygrywa. Najwięcej punktów ma odcinek, z, najwięcej ma punktów, w którym podchodzi ten, ta bud-, ta budowla. W którym kraju podchodzi ta budowla. Można zdobyć dziesięć, trzydzieści punktów. Za resztę dziesięć punktów tylko. Sobie policzcie, ile możecie zdobyć. I pooglądajcie wszystkie odcinki. Wybiera, wybierzcie tylko jeden i, i wpiszcie w komentarzu. Jak wam mówiłem. Przepraszam. Na koniec tego filmu pojawi się taki coś. Nie mogę powiedzieć, co takiego się pojawi, bo to jest tajemnica. O, jeszcze jedno. Po jednym filmie pojawił się taki fajny komentarz, że, że ta moja wybranka może byłaby przesłana przez Boga lub przez szatana.
Ja się domyślam, kto to napisał. Pisał. I te jego imię się zaczyna na P. Z mojego zdania. I wiem, że ten fan, ten, ten fan ma na imię Paweł. Jeśli zgadłem, to niech ta osoba wpisze się w komentarzu, że zgadłem. Brawo, zgadłeś, to ja. I, i za tą osobę dziękuję za to, że taki komentarz fajny napisała. Może będę, może znajdę nową dziewczynę, może nie. Ale mam nadzieję, że tak. Więc żegnam was w tym odcinku. Jak się ten film stawi, to nagram jeszcze drugi, ale sto najpiękniejszych budowli świata wtedy film. Więc do zobaczenia Państwu. Teraz muszę tutaj poprzątać po hardkorze, stawić ten film. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. I pamiętajcie, postawcie łapeczkę w górę, dajcie suba i żegnam was ten raper.